Młodzieżowa Rada Miasta Biłgoraja i młodzi w niej zasiadający mają określone cele. Najważniejszym jest oczywiście aktywizacja uczniów i sprawienie, że młodzież będzie miała realny wpływ na sprawy dotyczące ich samych. Statut Rady został uchwalony, teraz czas na wybranie przedstawicieli do Rady, stąd wybory zorganizowane w biłgorajskich szkołach podstawowych.
Statut zakłada, że powinniśmy mieć przynajmniej 15 członków radnych Młodzieżowej Rady Miasta Biłgoraja. No niestety nie udało się w pierwszej turze, ale nie zniechęcaliśmy się, wiedzieliśmy, że młodzi ludzie chcą pracować na rzecz miasta, więc pan burmistrz podjął decyzję, żeby zorganizować drugą turę wyborów. Druga tura wyborów przebiegła, myślę, że pomyślnie. Wczoraj nawet wizytowaliśmy w dwóch szkołach podstawowych, w szkole podstawowej numer 3 i numer 5. Także wybory przeszły bez jakichkolwiek komplikacji. Mamy wyłonionych kolejnych sześciu radnych. No i pełna lista zakłada, że tych radnych będziemy mieli 18, ale jeszcze czekamy, ponieważ jest możliwość składania przez młodzież protestów wyborczych, więc również jest taka procedura, która ma uskutecznić demokrację wśród młodzieży.
Nabór kandydatów do Młodzieżowej Rady Miasta zakończył się z początkiem listopada. W tym tygodniu odbyły się wybory uzupełniające. W dwóch szkołach podstawowych, w piątce i trójce. Kandydować mogli uczniowie klas siódmych i ósmych.
Uczniowie przychodzą, <clears throat> podpisują się na kartce, dajemy im te karty do głosowania i wybierają jedną osobę, na którą chcą zagłosować. Właśnie zaznaczają krzyżykiem i wrzucają do urny. I są to właśnie wybory są tajne, że nie muszą pokazywać, na kogo zagłosowali.
Młodzi mieszkańcy miasta chcą, by ich głos był ważny i słyszalny. To najważniejsze powody, by wystartować w wyborach.
Widzę, że niektóra młodzież jest bardzo taka zamknięta w sobie, boi się odzewu, gdy chce coś powiedzieć. Boi się, że starsi ludzie bardzo tak odnoszą to źle, go skrytykują, a ja chcę to zmienić, żeby i młode osoby miały odwagę coś takiego powiedzieć w wielu sprawach.
Zdecydowałem się kandydować do tej rady, ponieważ chciałbym pomagać tej starszej radzie. Czasami też wychodzić z jakąś inicjatywą, na przykład typu imprezy właśnie charytatywne.
Wybory już za nimi, tak jak pierwsze kroki w demokrację. Łącznie wybranych jest 18 kandydatów. Część z nich jest już w szkołach średnich, część to uczniowie klas siódmych i ósmych szkół podstawowych. Na początku grudnia, jeśli nic się nie zmieni, odbędzie się pierwsze spotkanie, podczas którego wybrane zostanie prezydium Rady na dwuletnią kadencję.